Cześć, tutaj Damian Redmer i dzisiejsza czwartkowa prezentacja jest z cyklu Naukowo potwierdzone. Nie wiem jak ciebie, ale mnie po prostu fascynuje taka wiedza. Dzięki odpowiednim badaniom nie musimy tracić czasu na próby i poszukiwanie najskuteczniejszych metod, bo mamy wszystko podane jak na tacy. Wiemy dokładnie, co działa, a co nie. Dzisiaj poznasz więc metodę, która, której moim zdaniem powinni uczyć w, nawet w szkołach. Jest ona bowiem skutecznym sposobem na radzenie sobie z uczuciami i myślami powracającymi po bolesnych i traumatycznych przeżyciach, tak jak na przykład mm, śmierć bliskiej osoby, rozwód, choroba, przemoc i tym podobne. Każdemu z nas w pewnym momencie przytrafia się raczej coś przykrego, co potem nas męczy, męczy i powraca w myślach częściej niż byśmy chcieli. Zresztą pewnie też miałeś coś takiego, prawda? Powszechnie uważa się, że przysłowiowe wygadanie się jest dobrą metodą na takie okazje, czyli gdy podzielisz się z kimś swoim problemem, to po prostu będzie ci lżej. Ta metoda na pewno rodzi pewną ulgę na sercu, jednak czy zapobiega przed powracaniem bolesnych myśli i jest w stanie poprawić twoje samopoczucie na dłuższy okres czasu? Sprawdzili to badacze z Katolickiego Uniwersytetu w Louvain. Poprosili oni uczestników eksperymentu, aby wybrali jedno zdarzenie ze swojego życia, tylko takie, które można nazwać najbardziej przygnębiającym, jakie ich kiedykolwiek spotkało. Następnie jedna grupa uczestników została poproszona do długiej rozmowy na temat tego zdarzenia z przyjaźnie nastawionym badaczem. Czyli zgodnie z powszechną metodą podzielili się oni po prostu swoim problemem. Druga grupa również była zaproszona do rozmowy, jednak o rzeczach zwyczajnych, nie mających związku z traumatycznym wydarzeniem, czyli ta grupa uczestników była po prostu grupą kontrolną. Po tygodniu, a potem jeszcze drugi raz po dwóch miesiącach poproszono, aby wszyscy uczestnicy wypełnili ankiety oceniające ich emocjonalne samopoczucie. Uczestnicy grupy, która dzieliła się ze swoim problemem z badaczem, stwierdzili, że ta rozmowa pomogła im, naprawdę im pomogła. Jednak wyniki kwestionariusza okazały się takie same jak te grupy kontrolnej. Badanie pokazało, że jeśli chodzi o chwilową ulgę, to podzielenie się swoim problemem jest dobrym sposobem, jednak nie wpływa na nasz długookresowy stan emocjonalny. Rozmowa z kimś pomaga nam podtrzymać ten kamień ciążący na sercu, ale go stamtąd po prostu nie usuwa. Czy istnieje więc jakiś inny, bardziej skuteczny sposób, żeby zaradzić powracającym bolesnym wspomnieniom? Okazuje się, że tak. Odkryto metodę, która jest naprawdę prosta w zastosowaniu, a u osób, które ją wypróbowały, zauważono wyraźną poprawę samopoczucia psychicznego i, co ciekawe, również fizycznego. Mało tego, uczestników stosujących tę leczniczą metodę zauważono także wzrost samooceny i poczucia większego szczęścia, jak i również nawet zmniejszenie problemów zdrowotnych. Swoją drogą to niesamowite, że samo tylko pozbycie się problemów z głowy pozwala nawet poprawić swoje zdrowie. Dobra, wróćmy do naszej tajemniczej metody, która zdaje się być nie, niesamowitym lekarstwem na wiele dolegliwości. Jak mówiłem, ta wiedza powinna być moim zdaniem nauczana w szkołach i mam do ciebie osobistą prośbę, byś sam ją przekazał osobom, którym ona może twoim zdaniem pomóc. Tą metodą jest tak zwane pisanie ekspresywne. Yy, Moment, bo nie mam miejsca na obrazek. O, okej. Polega to na tym, że przez zaledwie kilka minut dziennie opisujesz w dzienniku swoje myśli i emocje związane z danym przykrym zdarzeniem. Tylko tyle. Już. W jednym z eksperymentów osoby zwolnione z pracy pisały w swoich dziennikach, co myślą i czują w związku z tym zwolnieniem, jak to zwolnienie wpłynęło na ich życie zawodowe i prywatne. I tylko ta jedna drobna rzecz, te kilka minut pisania dziennie, wzniosły ich samopoczucie i nawet stan fizyczny na zupełnie nowy poziom. Jeśli skarżysz się na powracające, przygnębiające myśli, wypróbuj proszę pisanie ekspresywne. To darmowa i szybka metoda o potwierdzonej badaniami skuteczności. Niby taka drobna czynność, a jak się okazało, może zmienić życie. Wystarczą tylko dwie minuty dziennie. Mam nadzieję, że ta informacja Ci się przyda. Jeśli ktoś z Twoich znajomych albo bliskich przeżył ostatnio coś bardzo nieprzyjemnego, to proszę skieruj go na tę prezentację albo sam najlepiej opowiedz mu o pisaniu ekspresywnym. Szerzmy dobro i wspólnie pomagajmy ludziom. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w następny czwartek, gdzie poznasz zdumiewające, naprawdę szokujące badanie o tym, jak wpływają na nas słowa, z którymi mamy kontakt.